GT i Ivy wspominają swoją misjonarską młodość w targanej wojną Azji Południowo-Wschodniej. Są teraz w Wietnamie, dokąd zostali wtedy ewakuowani.
Ho Chi Minh City used to be called Saigon during the time of South Vietnam.
Ho Chi Minh to ówczesny Saigon, czyli stolica byłego Wietnamu Południowego.
It was the capital city of South Vietnam. And this is the city where we were evacuated to the first time.
To tutaj przybyliśmy po pierwszej ewakuacji, którą zarządził Ralph Watts, przewodniczący Unii Południowo-Wschodnioazjatyckiej.
Ralph Watts, the president of Southeast Asia Union, ordered all student missionaries and both of us to get out of the country.
Znaleźliśmy się tutaj razem z innymi studentami i misjonarzami.
Good morning, Pastor Watts.
Dzień dobry, pastorze Watts.
How are you doing?
Jak się miewasz? Dobrze, a wy?
Great, great. We are right here in Saigon.
Wspaniale.
What a privilege it is to talk to you when we are still in Saigon.
Jesteśmy w Saigonie. Miło nam, że możemy z tobą rozmawiać. Mam przed sobą zdjęcie pięknej młodej pary. Zostało ono zrobione w Phnom Penh w marcu 1974 roku. Stoicie na tym zdjęciu z rowerami. W tym czasie chyba udzielaliście lekcji biblijnych.
Yeah, many Bible studies came as a result of the ministry of the English Language Institute, and out of that, we baptized many of them.
Dzięki misji Ośrodka Języka Angielskiego mieliśmy ku temu wiele okazji. Wiele osób zostało ochrzczonych.
So before we left the country, there were 33 believers in that church.
Zanim opuściliśmy kraj, w tym kościele było 33 wyznawców, a przed waszym przybyciem nie było prawie nikogo. Tak, niewielu.
Very few. We did a lot of refugee relief work because the population of Phnom Penh in the 1970s was about 700,000.
Nieśliśmy pomoc humanitarną. W latach 70. w Phnom Penh mieszkało około 700 tysięcy ludzi, ale z powodu działań wojennych przebywały tu ponad 2 miliony osób.
And during the war, when we were here, it was easily more than 2 million people. And so this hotel had become a refugee center where they were housed.
Ten hotel stał się ośrodkiem dla uchodźców.
We visited some of the rooms, and there were no electricity at that time.
W tym czasie nie było tu elektryczności.
So we saw many people crowded rooms.
Pokoje były zatłoczone, było w nich ciemno.
It was dark, it was filled with smoke.
W powietrzu było pełno dymu.
Women, men, children, maybe 15, 17 people in a small room.
Kobiety, mężczyźni, dzieci. Po 15 osób w małych pokojach. Misjonarze dostarczali uchodźcom odzież i ryż. Ale sytuacja się pogarszała. GT, Ivy i inni misjonarze byli kilkakrotnie ewakuowani do Wietnamu. Za każdym razem wracali do Kambodży, ale konflikt wybuchał na nowo.
So we had a F-111 bombardment during the day, and during the night, it was B-52 fighter bombers.
W ciągu dnia bombardowań dokonywały bombowce F-111, a nocą B-52.
Many a times we would be sleeping, we were shaken out of our bed.
Bardzo często odgłosy wybuchów wyrywały nas ze snu. To było gorsze niż zły sen.
It was more than a bed.
Więc tylko modliliśmy się do Boga, wierząc, że chociaż padnie u boku Twego 1000, a 10 000 po prawicy Twojej, to Bóg z jakiegoś powodu nas ocali.
So we just pray to the Lord that even though 1,000 may fall by the side, 10,000 on your right hand, but God will spare our lives for some reason. So after Sabbath was over, as per our usual custom, one of us, either the missionaries or us, would cycle to the central post office about 3 kilometers away to pick up our mail.
Zgodnie ze zwyczajem, po sabacie ktoś z naszej grupy misjonarzy jechał na rowerze na pocztę główną, oddaloną od nas o 3 kilometry, żeby odebrać listy.
That evening, one of the student missionaries went and he came back with a bunch of letters plus a telegram.
Tego wieczoru jeden ze studentów wrócił z plikiem listów i z telegramem, który został nadany z Bangkoku.
The telegram was sent from Bangkok, and the telegram said, all five get out immediately.
W telegramie było napisane: niech cała wasza piątka wyjeżdża natychmiast.
There were 3 missionaries left, plus 2 of us, so there were 5.
Chodziło o 3 misjonarzy, którzy jeszcze pozostali, i o nas.
So it was sent by the education director of Southeast Asia Union, Pastor Milton Thorman.
Telegram został nadany przez dyrektora sekretariatu do spraw edukacji przy Unii Południowo-Wschodnioazjatyckiej, pastora Miltona Thormana, który był wtedy z wizytą w Bangkoku.
Milton Thorman was in Bangkok visiting, and he had the impression all day Sabbath that something ought to be done for those missionaries in Phnom Penh.
Przez cały sabat jedna myśl nie dawała mu spokoju.
So on his own accord, without committee action from Singapore, he ordered us out.
Coś trzeba zrobić dla misjonarzy w Phnom Penh. Więc z własnej woli, bez decyzji Rady z Singapuru, polecił nam, żebyśmy wyjechali.
And so on the airport, we had to hide ourselves in bunkers.
Na lotnisku ukrywaliśmy się w bunkrach.
So we will run from one bunker to the next until we got close enough to the aircraft.
Biegliśmy z jednego bunkra do drugiego, aż dotarliśmy wystarczająco blisko samolotu.
Then we will run to the aircraft.
W końcu wskoczyliśmy na pokład.
We landed in Bangkok several hours later.
Kilka godzin później wylądowaliśmy w Bangkoku.
So whenever there was a thunderstorm in Bangkok, we hit the floor because instinctively, for 2 years, we had trained ourselves to do that.
Za każdym razem, gdy była burza z piorunami, odruchowo padaliśmy na ziemię, bo przyzwyczailiśmy się do tego przez ostatnie 2 lata. 2 tygodnie później Czerwoni Khmerzy przejęli kontrolę nad Phnom Penh i Kambodżą. W czasie ich brutalnych rządów w więzieniach i na polach śmierci zginęły 2 miliony ludzi.
Oh, this is such a memorable place.
To miejsce przywodzi nam na pamięć tyle wspomnień.
Huh? Brings back a lot of memories. Many of our believers were killed as a result of their walking experience from Phnom Penh to the border with Thailand or to the border with Vietnam.
Wielu z naszych współwyznawców zginęło podczas próby dotarcia z Phnom Penh do granic z Tajlandią i Wietnamem.
Very sad.
To przykry rozdział z historii nie tylko Kościoła Adwentystycznego, ale także całego społeczeństwa ostatnich 70 lat.
I received this letter from one of our former church who managed to escape from Phnom Penh.
Otrzymałem ten list od jednego z naszych byłych wyznawców, któremu udało się uciec z Phnom Penh.
I'm praying day and night, not asking God to grant me any selfish request, but simply pleading with Him that somehow every single member in Cambodia can gather together.
Modlę się dzień i noc. Nie proszę Boga o spełnienie jakichś samolubnych zachcianek, ale o to, żeby jakimś sposobem wszyscy członkowie Kościoła w Kambodży spotkali się w jednym miejscu.
What a joy it's going to be, and what a rejoicing it's going to be when Jesus comes again.
Cóż to byłaby za radość? Cóż to będzie za radość, gdy Jezus powróci?
So we'll be able to see all 33 of our members who were baptized and who remain faithful.
Zobaczymy wtedy naszych 33 współwyznawców, którzy zostali ochrzczeni i pozostali wierni aż do końca.
And so the church, a new church emerged from that tragedy.
Z tej tragedii w Kambodży wyłonił się nowy, silny kościół.
Again, the strong Cambodian church We even have a mission with school, training.
Mamy nawet szkołę oferującą różne zajęcia.
So we just thank God for that opportunity to serve Him.
Dziękujemy Bogu za to, że możemy Mu służyć.